Strategia świętego Tomasza z Akwinu. Freud mógłby zaczerpnąć od Tomasza lepsze uzasadnienie prymatu popędu seksualnego i psychicznej sfery człowieka niż to, które sam podaje w swoich tekstach. Tomasz wymienia pięć powodów takiego pierwszeństwa, ale przedstawia też kontrargumenty. Akwinata nie tylko posługuje się rozumem i nie tylko uwzględnia stanowiska obu stron, ale też podkreśla, że argumenty należy formułować na podstawie poglądów oponenta, a nie własnych. Nie ma bowiem sensu przekonywanie ateisty o jego ateizmie lub łajanie ludzi negujących nieśmiertelność duszy za to, że zrównują człowieka ze zwierzęciem. Tomasz powiedziałby też pewnie, że równie bezsensowne jest atakowanie komunisty za jego materialistyczne założenia. Uważał, że nikomu nie można wykazać błędu, opierając się na przesłankach, które ta osoba odrzuca. Trzeba dyskutować na zasadach przeciwnika albo nie dyskutować wcale. Na długo przed rozwojem pragmatyzmu Tomasz omawiał utożsamienie prawdy ze skutecznością i odpowiadał na nie w duchu pragmatycznym. Na długo przed komunizmem wysuwał argumenty przeciwko zniesieniu własności prywatnej, wcześniej jednak dowiódł, że starannie rozpatrzył poglądy oponentów. Na długo przed Freudem wiedział, że lekarz pyta pacjenta o sny, ponieważ chce poznać stan jego psychiki, ale nie skłoniło go to do ujmowania człowieczeństwa w kategoriach seksualnych. Nie po to dano nam szlachetną zdolność rozumowania, by marniała bezowocnie. Niektórzy niestety korzystają z rozumu tak, by go po prostu zniszczyć. Jeśli współczesna opinia, że niczego nie wiadomo na pewno, będzie nadal zdobywała popularność, światu grozi wstrząs sceptyczny. Najwyższa pora, byśmy przestali zadawać pytania, a zaczęli szukać odpowiedzi. Od zbyt dawna zajmujemy się poszerzaniem granic wiedzy, zamiast pogłębiać wiedzę, którą już mamy. Ludzkie serce powinno być miękkie, a głowa twarda i mocna, bo jeżeli głowa osłabnie, to serce stwardnieje. Oby rozum, będąc odzwierciedleniem Bożego światła w człowieku, odzyskał pierwszeństwo przed uczuciem, zmysłowością i uprzedzeniami. Jak mawiał Sir William Drummond, rozumu nie chce używać fanatyk, nie potrafi go używać głupiec, a nie ośmiela się niewolnik.